Ostatnio wychodzę, człowieku, z domu i sąsiad mnie tak haltuje przy wyjściu i mówi: panie, pomóż, bo tam sąsiad się wyjebał.
No.
A że ja ostatnio w, w tym szpitalu siedziałem, to jestem taki, wiesz, uwrażliwiony na, na ludzką szkodę. Mówię, dobra, pomogę, nawet mimo że się spieszę.
Mhm.
Podchodzę i w ogóle wykluczyłem, że to może jakiś pijak. Oczywiście pijak najebany leży i tak...
A jestem zwykły człowiek, kurwa, zwykły pijak.
I że tam trzeba go zanieść. On, panowie, jak mnie podniesiecie, to ja sobie już poradzę. Podnosimy drania, człowieku, on taki trochę jak kulka i kurwa leci na plecy, no nie, więc już wiem, że muszę go prowadzić do domu. No i go prowadzimy i tam jakaś baba podchodzi, tego, nie można tego pana zostawić na mrozie, bo zamarznie. On ma rentę, chorą rękę, człowieku. I ja go widzę non-stop na tym osiedlu, on non-stop najebany. Za tę rentę, czy ja chcę rentę. On nic nie robi, tylko chla od rana. I potem kończy, czy no zajebiście.
No. No.
Ile tej renty, człowieku?
A teraz sobie pomyśl, że to jest uchodźca. Że też tak. Że to jest taka, tak jak jest z tą pomocą. Idziesz sobie, idziesz sobie i on tam leży, tragedia się dzieje, wiesz, i idziesz dalej do autobusu, nie patrzysz.
Kurwa, to jest no...
Wszystko jest dobrze w twoim życiu.
Mhm.
Ale jak się tylko z- obejrzysz troszeczkę, pomożesz, zaraz musisz go prowadzić, zaraz najebany, zaraz śmierdzi.
Mhm.
Zaraz się rozkręci.
Tracisz godzinę czy dwie, wiesz, na, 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 ten, na załatwianie spraw z typem. I chłop jeszcze się okazuje, ma rentę.
No ale to co, byś mu zabrał tą rentę? Żeby już nawet napić się nie mógł?
Nie, no niech on se ma, no to już to jest jego życie, ale Maciej dobrze mówi, że, że jak
Niech se chla, no.
Ja nie rozum- zrozumiałem jego przekazu.
dostaje, że jak dostajesz pieniądze za darmo, za nic nie robienie, to je najprawdopodobniej będziesz trwonił.
No tak.
Nie, nie zainwestujesz w kryptowaluty, nie otworzysz biznesu, tylko będziesz tam chlał. No oni nie piją, no to oni tam sziszę będą palić, tak?
No tak.
Mhm.
Drapać się po tyłku. Za, nie wiem.
I jeść te czyku kebaby od Saida.
Wrzucać na, na totolotki.
A to też dobry pomysł, że moglibyśmy zrobić tak, że byłby test na Polaka i właśnie pije. Czy ty, pi- ty pijesz, czy ty nie pijesz?
Ale wiara mu nie pozwala.
No trudno, przechodzisz na katolicyzm.
No, aha.
No tak, przechrzty, przechrzt, przechrzt Polska katolicka się mówi. Więc jak chcecie właśnie, to by było można było zrobić. Wyśrubowane warunki, żeby się udowodnił, że ty tym Polakiem jesteś. I ogórka kiszonego musisz zjeść, e, wódkę popić z pół litra.
Yy, maślankę, no, oni tam ponoć z tych krajów Dalekiego Wschodu maślanki w ogóle nie, nie kumają tego konceptu, że czekasz aż mleko się zsiądzie, wiesz, zgnije i ty to chlasz.
Mhm.
I ja bym właśnie tym ich częstował.
Tak, maślankę.
Ogóraczek, maślaneczka i wódeczka.
Tak.
Kiełbasę, a oni nie mogą, bo ze świni.
O, kiełbasę też dobrze, no.
<laughs> No i
Ale no.
Chcesz być Polakiem, to zapraszamy.
rozwiązany. Asymilacja czeko od, od kolebki, od tego.
Tak. Od paznokcia u stopy aż po czubek głowy.
Od początku.
I na przeszkolenie do polskiej rodziny. Posadzić przed telewizorem siedemnasta Teleexpress, pyk.
Kabarety potem.
Później schabowy, wiesz, ten, a właśnie, rosół w niedzielę, we w
Martadela.
Paprykarz, poniedziałek.
poniedziałek transformacja na y, pomidorówkę, wiesz.
I on powinien w ten tryb wejść.
No, to jest jakiś pomysł.
I on by wtedy pokochał Polaka.
Tak, tak.
Ale też mi się wydaje, że dobrze by to zrobiło, gdybyśmy... Każdy powinien dostać na wychowanie takiego jednego e, uchodźcę. Małego właśnie. Dajcie nam tych małych, żeby oni w tych lesie.
No i na kogo ty byś go wychował? Ty nie masz cierpliwości do, do, do ludzi, do dzieci.
Mam bardzo dużo.
Tak?
Tak.
No właśnie widać, jakby Artur był i żeś go pogonił w
Ja jestem bardzo cierpliwy.
A jak,
pizdu.
No bo...
jakbyś go po...
No wiesz, są pewne jakby yy, ten, jak to się mówi, litter training robisz na początku i czas jak to, jak tego, jak z litter training ci nie wyjdzie, to już jest, to już jest kaplica, no.
Jak to test na zjeba, tak? Tak?
Co to jest na zjeba?
Nie wiem. Nieważne. Um, a jakbyś pokochał tego uchodźcę?
Co?
Właśnie.
Jak to
Jakbyś go...
A oni mówią, już go wypuść teraz.
jakbym go...
A ty byś nie...
Jak taki ptaszek, wiesz, są te filmy, nie?
Mhm.
Dodo, taka, taka strona na Instagramie.
I ja bym go nie puścił już?
I że tam, że złamane ma skrzydełko i ludzie go leczą, a potem musisz go wypuścić, bo on, no, no nie, byś się w nim zakochał, byś tam, że kochasz go.
No. No to, to cześć, mówię. Ale jak ojcowską miłością, czy
Tak, i mówisz,
No i mówisz...
pedofilską?
ja ci, ja ci załatwię całą drogę.
Co mi, impot- co mi imputujesz?
Na S G H pójdziesz, tam będziesz biznesmenem.
Tak.
No to jak chciałby... Z...
Tata nie mógł, to ty będziesz.
No to jak ze mną zostanie, no to dobrze.
On mówi, on mówi, tata, ale ja u Saida mam robotę fajną, kebaba będę kręcił, Sajeda.
Usaj- usajeda. <laughs>
I ty mówisz, nie, ty, ja mam dla ciebie lepszą, ale, ale program rządowy twier...
Czyli mówisz, że jakieś niespełnione ambicje bym projektował na tego biednego, małego Afgańczyka.
No, no, tak, tak.
No trudno, no to...
Nie Polaka.
Albo będziesz mu, tam mu wkręcisz, podcast ze mną będziesz robił.
Bo to nie Polak.
On, tata, ale ja się wstydzę.
Mhm.
Nie, no musisz. I tam...
No to trudno, no.
Aha.
Mógł to lepiej trafić na kogoś fajniejszego niż ja.
No i widzisz, i to też, no bo ludzie są różni, nie?
No są.
Różnie go wychowają. Mi się podoba twoja wersja.
Że co?
Że ta pomidorówka.
Tak, żeby go przy, przyzwyczaić do tego, żebyś miał takiego...
I to na, najlepiej właśnie na jakiejś plebanii, nie?
No to ja też mu będę pomidorówkę. To...
Tak.
Żeby ten kościół jeszcze tak.
Tak ci księża mogliby właśnie się tak, oni tam o tym, no, każdy ksiądz.
No to był pomysł właśnie z lewicy.
To był, to był, to był, to był tylko krótki klip z podcastu Koledzy z Internetu, a pełen odcinek znajdziesz na
Naszym kanale głównym.
Też na YouTubie Pasieka Network. Kliknij, dołącz, subskrybuj jeden i drugi kanał.
dzwoneczki, łapki w górę.
E?